Mówią ci, że musisz codziennie nagrywać rolki, żeby zbudować markę osobistą? Bzdura. Ja zbudowałem swoją, tworząc zwykłe posty raz w tygodniu. W tym filmie pokażę Ci, jak to zrobić po swojemu i skutecznie. Dzisiaj rozłożymy na czynniki pierwsze budowę marki osobistej agenta nieruchomości. Skupmy się na dwóch filarach, na tym, co robisz online, czyli na kontencie i płatnych reklamach oraz na tym, co robisz offline w świecie realnym. Zacznijmy od kontentu. Pierwsza i najważniejsza zasada: autentyczność. Większość ludzi patrzy, co robią inni i próbuje ich kopiować. To największy błąd. Nie zbudujesz silnej marki, będąc szablonową kopią kogoś innego. To, że jesteś młody, to twoja siła. To, że masz inny styl, to twoja siła. Twoja inność jest tym, co sprawi, że marka będzie autentyczna i przyciągnie do ciebie odpowiednich ludzi. Druga zasada: nie musisz postować codziennie. Ja zbudowałem swoją markę w branży nieruchomości, publikując wartościowy, merytoryczny post raz w tygodniu. Jakość i regularność są ważniejsze niż ilość. A dzisiaj w dobie AI pisanie tych postów jest prostsze niż kiedykolwiek. Sam korzystam z AI, żeby przygotować szkice, które później dopracowywuję. Trzecia zasada: wybierz format dla siebie. Wszyscy mówią o rolkach na Instagramie czy na TikToku. I tak, to są bardzo dobre platformy, ale jeśli tak jak ja nie czujesz się w nich dobrze, bo masz za mało czasu, żeby przekazać to, co chcesz, to po prostu ich nie rób. Ja na przykład najlepiej czuję się w postach pisanych i w dłuższych formach na YouTubie. I to działa. Nie musisz nagrywać rolek, żeby zbudować markę. Znajdź medium, w którym czujesz się najlepiej. Czy to pisanie, wideo, czy audio i bądź w tym konsekwentny. I teraz dochodzimy do kluczowego problemu. Widzę, że coraz więcej agentów coś postuje, że coś sprzedali, że czegoś szukają, ale robią to źle. Dlaczego? Bo cały czas komunikują do tej samej zamkniętej grupy odbiorców. Wrzucają posty na Instagrama, gdzie mają 100 obserwujących i na prywatnego Facebooka, gdzie mają 500 znajomych. Pośrednictwo nieruchomości, jeśli nie jest pokazane w super kreatywny sposób, nie wybija się organicznie. To znaczy, że możesz budować markę przez 10 lat, ale nigdy nie poszerzysz swoich zasięgów, bo twoje treści będą oglądać w kółko te same osoby. Widzę agenta nieruchomości, który co tydzień wstawia post, że szuka kogoś do pracy i co tydzień widzą to ci sami ludzie i nikt nie reaguje. Oczekiwanie, że za 10. razem ktoś w końcu odpowie, to szaleństwo. I tu dochodzimy do płynnego przejścia i brutalnej prawdy. Żeby zbudować markę osobistą dzisiaj, musisz wydawać pieniądze na reklamę. Twoja strategia powinna być prosta. Płatne reklamy służą do tego, żeby każdego dnia docierać do nowych, potencjalnych klientów w Twojej lokalizacji. A Twój content, który regularnie publikujesz, służy do tego, żeby tych nowych ludzi skonwertować, zbudować w nich zaufanie i sprawić, żeby finalnie zostali Twoimi klientami. Adsy dają zasięg, content buduje relacje. Tylko w ten sposób miesiąc po miesiącu będziesz powiększał grono swoich odbiorców. Dokładnie tak zbudowałem swoją markę. Marka online to jedno, ale jest jeszcze świat realny. Usłyszałem kiedyś cytat, który idealnie to podsumowuje. The best way to build a brand is to get more customers. Najlepszym sposobem na zbudowanie marki jest obsłużenie większej liczby klientów. Im więcej klientów zadowolisz, tym więcej będziesz miał poleceń i tym silniejszy będzie twój brand na lokalnym rynku.
Pomyślcie o Coca-Coli. Czy ma silną markę, bo wstawia posty na social media? Nie, mają, bo jest wszędzie. Każdy ją pije, każdy ją widzi u znajomych. Twoim celem jest stać się taką Coca-Colą na swoim lokalnym rynku nieruchomości. Jak jeszcze to robić? Wystąpienia publiczne. W naszej branży konferencje są częste i duże. Dobre wystąpienie publiczne działa. Mówię to z własnego doświadczenia. Wiele osób kojarzy mnie właśnie z konferencji. Mamy z tego również bardzo dużo klientów. Dobrym przykładem jest ostatnie moje wystąpienie na śniadaniu pośredników w Warszawie, gdzie pozyskaliśmy klienta na ponad 50 tysięcy złotych. A było to zaledwie godzinne wystąpienie o tym, jak wykorzystywać AI w branży nieruchomości. Musisz szukać okazji. Wspólny webinar z kimś z branży, prelekcja na lokalnym spotkaniu. Musisz wychodzić na zewnątrz do nowych grup odbiorców. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zastanów się, do kogo tak naprawdę chcesz docierać. Masz dwie drogi. Z jednej strony możesz budować markę dla klienta końcowego, przeciętnego Kowalskiego, który chce sprzedać lub kupić nieruchomość. Problem polega na tym, że on robi to często raz w życiu. Ciężko zbudować z nim trwałą relację jako odbiorcą kontentu. Dlatego jest też druga droga, którą wybiera wielu ludzi na rynku. Budują markę w ten sposób, żeby być bardziej rozpoznawalnym w branży nieruchomości niż wśród Kowalskich. Dlaczego? Bo jeśli zbudujesz silny brand wśród innych agentów, to będą chcieli z tobą współpracować. Będziesz dostawać więcej poleceń od agentów z innych miast. Ktoś z Wrocławia dostaje leada z Warszawy. Jeśli kojarzy cię jako eksperta z Warszawy, jest duża szansa, że przekaże tego klienta właśnie tobie. Jeśli masz również silny brand w tej branży, będzie ci z łatwością rekrutować nowych agentów oraz dodatkowo zarabiać na przykład na szkoleniach. Bądź autentyczny i konsekwentny, płać za zasięgi, żeby twój content miał kto oglądać. Obsługuj jak najwięcej klientów na najwyższym poziomie. Występuj publicznie i zastanów się, czy budujesz markę dla klientów, czy dla branży. To jest kompletny przepis na zbudowanie silnej marki osobistej. Chcesz wiedzieć, jak pozyskiwać leady na Instagramie? Omawiam to w tym wideo.